Cześć, na tym filmie pokażę Wam, jak stworzyć funkcję w języku Python, która realizuje mnożenie dwóch liczb. Zapraszam. Na samym początku definiujemy sobie funkcję, czyli piszemy słowo def i piszemy mnożenie. Otwieramy sobie nawias i będziemy chcieli tutaj przyjmować w nawiasie dwa parametry. Pierwsza to jest L jeden, czyli liczba jeden, a druga to jest L dwa, czyli liczba dwa. Tutaj dajemy sobie dwukropek, przechodzimy, tutaj mamy ciało naszej funkcji i możemy sobie z funkcji coś zwrócić, czyli piszemy return i chcemy zwrócić L jeden razy L dwa. Przechodzimy niżej i piszemy sobie instrukcję print, ponieważ musimy na ekranie konsoli poniżej wypisać rezultat tej funkcji. Tutaj piszemy sobie mnożenie i podajemy sobie dwa przecinek trzy, czyli powinno nam wypisać rezultat tego mnożenia. Uruchamiam i mamy wypisane sześć. Moglibyśmy też tą funkcję skonstruować inaczej, tak żeby tutaj nie dawać słówka return, tylko po prostu od razu robić print i po prostu od razu wypisujemy sobie wynik na ekranie konsoli. Czyli tutaj też musimy zmienić wywołanie tej funkcji. Czyli tutaj mamy definicję funkcji, wewnątrz funkcji mamy wypisanie w konsoli za pomocą funkcji print wyniku, a tutaj tylko wywołujemy funkcję, używając jej nazwy i podając dwa parametry. Uruchamiam i widzimy, że wykonało się w ten sam sposób.